Dzień dobry. Dzisiaj jeziora. Jeziora naszego kraju. Na początku powiedzmy sobie takie pojęcie, a mianowicie wyjaśnijmy sobie takie pojęcie jak jeziorność. Czym takiego jest jeziorność? Proszę Państwa, jeziorność to jest odsetek powierzchni jezior do ogólnej powierzchni terenu. To jest to samo jakby co lesistość. Lesistość to jest odsetek lasów do danej powierzchni terenu, a jeziorność to odsetek powierzchni jezior do ogólnej powierzchni terenu. Dzisiaj zajmiemy się tylko i wyłącznie jeziorami naszego kraju, a o jeziorach kuli ziemskiej powiemy sobie na lekcji następnej. Teraz jeziora naszego kraju. Czy Polska ma dużo jezior? No, zależy, czy mamy porównywać się z krajami Europy Północnej, czy krajami Europy Południowej. Bo jeśli mamy porównywać się z krajami Europy Południowej, to Polska ma bardzo dużo jezior. Ale jak mamy się porównywać z krajami Europy Północnej, chociażby z taką Finlandią, no to wyglądamy dosyć blado. Ponieważ wiemy, chociażby Finlandia, gdzie jezior jest bardzo dużo, nazywana jest krainą tysiąca jezior oraz miliona drzew, bo w ogóle Finlandia jest najbardziej zalesionym krajem w Europie. Największą ma lesistość w całej Europie. Ale jak weźmiemy sobie pod uwagę na przykład Polskę i Hiszpanię, no to mamy czym się pochwalić. A jak mamy czym się pochwalić, to znaczy, że posiadanie jezior jest sprawą dobrą. Jest sprawą dobrą, ale nie w każdym przypadku. Sprawą dobrą w tym kierunku, że jak mamy jezioro, to rozwija się chociażby co? Rybołówstwo, rybactwo. Rozwija się turystyka, ponieważ tam, gdzie jest dużo jezior, rozwijają się kurorty, rozwijają się miejscowości turystyczne, czyli rozwija się dział gospodarki, czyli turystyka. Jak mamy dużo jezior, to na tych jeziorach możemy budować elektrownie wodne. Jak mamy dużo jezior, to mamy więcej wody, bo wiadomo, że wody w jeziorach nie brakuje. Więc tych plusów jest oczywiście dużo, dużo więcej niż minusów. Ale jakie są minusy posiadania jezior? No, takim największym minusem posiadania jezior jest to, iż trudno w takich krajach buduje się infrastrukturę drogową, kolejową, lotniska i tak dalej. Ponieważ jak wybudować, proszę Państwa, chociażby linię kolejową na terenie, gdzie jest dużo jezior, bagien i tak dalej, tak? Czyli dużo wody, grząski teren. No trzeba by było budować nasypy, wysuszać tereny lub budować mosty nad jeziorami, prawda?
No ale to jest niestety utrudnione, więc, ale i tak nie możemy porównywać plusów, jakie płyną z posiadania jezior, do minusów, ponieważ tych jest zdecydowanie mniej. Czyli Polska ma dosyć dużą jeziorność, biorąc pod uwagę kraje Europy Południowej, a małą jeziorność, biorąc pod uwagę kraje Europy Północnej. Dlaczego Polska ma dużo więcej jezior niż kraje Europy Południowej? Ano dlatego, ponieważ większość jezior naszego kraju są to jeziora polodowcowe, czyli takie, które zostały ukształtowane przez lodowiec. Kiedy był lodowiec, on żłobił w podłożu niecki, które z biegiem czasu wypełniły się wodą właśnie tą lodowcową. I większość właśnie jezior w Polsce to są jeziora pochodzenia polodowcowego, ale nie wszystkie, o tym sobie niedługo powiemy. Natomiast w Europie Południowej lodowca nie było. Co za tym idzie, tam nie ma jezior polodowcowych. Jakie tam mogą być jeziora? Tam mogą być jeziora chociażby tektoniczne czy jeziora krasowe. Przykładem jezior krasowych jeziora Plitwickie w Chorwacji. Proszę Państwa, a w Europie Północnej był lodowiec i dlatego tych jezior tam nie brakuje. Szwecja, Norwegia, Finlandia, Estonia, Rosja. Są to kraje z bardzo dużą jeziornością, ale kraje również w naszych podobnych szerokościach geograficznych. Chociażby spójrzmy na Białoruś, która też ma bardzo dużo jezior i bagien. Jak mówiliśmy sobie o bagnach, to chyba nawet wspominałem o Białorusi, że tam tych bagien jest bardzo, bardzo dużo. Proszę Państwa, czyli Polska ma głównie jeziora polodowcowe. Gdzie tych jezior w Polsce jest najwięcej? Wcale nie na Mazurach. Najwięcej jezior, proszę Państwa, w naszym kraju jest tutaj, na Pojezierzu Pomorskim. Pamiętajmy, mamy trzy główne pojezierza w Polsce. Pojezierze Pomorskie, Pojezierze Mazurskie i Pojezierze Wielkopolskie. I z tych trzech pojezierz najwięcej jezior jest na Pojezierzu Pomorskim, czyli tutaj. Natomiast największe, nie dajcie się zmylić, są na Pojezierzu Mazurskim, czyli w północno-wschodniej Polsce, czyli województwo podlaskie, północna część Mazowieckiego, prawda? I przede wszystkim warmińsko-mazurskie. Czyli jeszcze raz, najwięcej jezior na Pojezierzu Pomorskim, natomiast największe na Pojezierzu Mazurskim. Na Pojezierzu Wielkopolskim też mamy dużo, dużo jezior, ale już mniej. Dlatego, ponieważ najwięcej jezior jest w Polsce północnej. Czym bardziej schodzimy na południe Polski, tych jezior jest mniej. A dlaczego?
I tu też wpływ na to wywarł lądolód. Wiemy, że lodowiec, lądolód plejstoceński, który był u nas około 14 tysięcy lat temu, nachodził nasz kraj trzy razy. Pierwszy lodowiec objął cały kraj, oparwszy się o Sudety oraz Karpaty. Drugi lodowiec objął niziny oraz północną część wyżyn, dotarł także do Bramy Morawskiej. Trzeci natomiast, najkrótszy, objął tylko i wyłącznie pobrzeża i pojezierza. Nie dotarł chociażby tutaj do nas, do województwa łódzkiego. Czyli co to oznacza? Że tych jezior właśnie w Polsce północnej będzie najwięcej, bo tam mamy rzeźbę młodoglacjalną. Co to jest rzeźba młodoglacjalna? Rzeźba młodoglacjalna charakteryzuje się piaszczystymi glebami, chociażby sandrami. Tak? Wiemy, że chociażby na Pojezierzu Kujawskim mamy duże, duże, duże powierzchnie sandrów. Charakteryzuje się dużą, dużą lesistością, charakteryzuje się bagnami, charakteryzuje się dużą jeziornością, charakteryzuje się występowaniem pradolin, prawda? A rzeźba staroglacjalna, którą mamy w Polsce południowej, charakteryzuje się małą jeziornością, bardziej żyznymi glebami, czyli i bardziej urozmaiconą rzeźbą terenu, prawda? Bo no chociażby w Polsce południowej to bardzo dobrze widać. Chociaż rzeźba młodoglacjalna też charakteryzuje się dosyć urozmaiconą rzeźbą terenu, ponieważ lądolód też na przykład osadza moreny, deny czołowe, tak? I tak dalej. I chociażby także przyczynił się do powstania pradolin, czyli takich długich, dosyć wąskich obniżeń terenu, które u nas w kraju przebiegają równoleżnikowo. Proszę Państwa, czyli tam właśnie w Polsce północnej tych jezior jest najwięcej. W Polsce południowej jest najmniej, ponieważ tam lodowiec był najkrócej i najwcześniej. Te jeziora, które powstały poprzez lodowiec, one już po prostu zostały zarośnięte, zostały zasypane i po tych jeziorach już śladu nie ma. Proszę Państwa, największe jezioro w Polsce. Największym jeziorem w Polsce jest Śniardwy, które znajduje się na Pojezierzu Mazurskim, mające powierzchnię 113 km2. Na tym jeziorze znajduje się wiele, wiele wysp. Na przykład Szeroki Ostrów to taka najbardziej znana wyspa na jeziorze Śniardwy. Najgłębszym natomiast jeziorem w naszym kraju jest Hańcza. Hańcza, również znajdująca się na Pojezierzu Mazurskim, w województwie podlaskim, mająca 108 metrów pod poziomem morza.
Powiedzieliśmy sobie, że większość jezior w Polsce powstało wskutek działalności lodowca, ale są jeziora, które powstały w sposób w ogóle inny. Na przykład jeziora przybrzeżne. Jak powstały jeziora przybrzeżne? Proszę Państwa, jeziora przybrzeżne powstały przy morzu, tak? Jak one powstały, proszę Państwa? Kiedy była sobie zatoka, ta zatoka z biegiem czasu została oddzielona przez taką jakby mierzeję. Została oddzielona i odcięta przez mierzeję, usypaną ze żwirów, z piasku, z kamieni i tak dalej, i tak dalej. Ta mierzeja nazywa się kosa, czyli taka mierzeja, która z biegiem czasu zamyka zatokę morską. I co się wtedy dzieje? Ta zatoka odcięta jest od morza i powstaje jezioro przybrzeżne. Największym jeziorem przybrzeżnym w Polsce jest Łebsko. Ale takich jezior mamy dużo, dużo więcej. Chociażby jezioro Gardno, jezioro Jamno koło Mielna, Kopań. Więc tych jezior przybrzeżnych jest całkiem, całkiem sporo. Wrócę jeszcze na chwilę do tego jeziora Łebsko, co mówiłem, że to jest największe jezioro przybrzeżne. Tutaj zdania są podzielone, ponieważ prawdopodobnie to jezioro powstało w trochę inny sposób. To nowe badania limanologów. Limanologia to jest nauka badająca jeziora, a limanolog to osoba badająca jeziora. Więc według limanologów jezioro Łebsko, proszę Państwa, prawdopodobnie nie powstało poprzez odcięcie przez kosę zatoki, tylko poprzez podniesienie się poziomu morza i zalanie tamtejszych łąk. Wskazuje na to wiele czynników. Przede wszystkim to, iż jezioro to Łebsko jest bardzo, bardzo płytkie. Co za tym idzie, prawdopodobnie to już jest główny dowód na to, że wcale nie było ono, że wcale nie jest to część dawnego morza. Proszę Państwa, jezioro Łebsko jest obecnie trzecim największym jeziorem w Polsce po Śniardwach oraz Mamrach. Ale prawdopodobnie niedługo zostanie przegonione przez inne jeziora, chociażby Niegocin, który jest trzecim największym jeziorem na Pojezierzu Mazurskim. Natomiast trzecim w Polsce, pamiętajmy, to Łebsko. Ale Łebsko bardzo szybko zmniejsza swoją powierzchnię, ponieważ bardzo szybko jest zarastane od brzegów. I drugi czynnik, koło jeziora Łebsko znajduje się Słowiński Park Narodowy. Słowiński Park Narodowy, jeden Oprócz Wolińskiego Parku Narodowego mamy dwa parki narodowe w Polsce położone nad morzem. Woliński Park Narodowy oraz Słowiński Park Narodowy, utworzony w 1967 roku. To są największe obszary wydm ruchomych. Co za tym idzie, wiatr przenosi piasek z tych wydm i powoli zasypuje jezioro Łebsko. Co za tym idzie, ono też przez to zmniejsza swoją powierzchnię, swój obszar. Proszę Państwa, czyli powiedzieliśmy sobie, jeziora powstawały przede wszystkim w sposób lodowcowy, ale także w przybrzeżny. Ale nie tylko. W Polsce mamy dużo jezior pochodzenia rzecznego. Tak zwane starorzecza. Czyli co to oznacza? Kiedy rzeka meandruje, wiemy jak rzeka meandruje, ona w końcu znajduje sobie taką krótszą drogę, jak meandruje tak, to ona tak, to ona sobie znajduje tutaj krótszą drogę na skróty. Co za tym idzie? Woda zaczyna płynąć tu, a ten stary meander odcina się od rzeki i powstaje takie właśnie starorzecze. Takich starorzecz mamy dużo w Polsce północnej, właśnie północno-wschodniej, w Dolinie Biebrzy, w Dolinie Narwi, w Dolinie Buku, ale także w Dolinie Warty, proszę Państwa, mamy niedaleko Szczepocic, niedaleko Łęgu, właśnie takie małe, stare starorzecza, prawda? Właśnie ukształtowane przez Wartę. Są to jeziora zazwyczaj małe, mające podłużny i taki kształt podobny do croissanta, do takiego rogala, prawda? Więc w taki sposób też powstają jeziora rzeczne, czyli starorzecza. W jaki sposób jeszcze powstają w Polsce jeziora? W sposób krasowy. A gdzie powstają jeziora krasowe? No tam, gdzie mamy do czynienia z krasem, czyli ze zjawiskiem rozpuszczania skał przez wodę. Na przykład Lubelszczyzna czy Wyżyna Krakowsko-Częstochowska. Ale są to jeziora małe. W jaki sposób jeszcze powstają jeziora? No chociażby w sposób działalności lodowców, ale górskich, proszę Państwa. Mamy lodowce takie, które tworzą się na terenach nizinnych, na terenach płaskich, ale także górskie. Co za tym idzie, one również przyczyniają się do powstawania jezior, tak zwanych jakich jezior? Jezior cyrkowych. Na przykład Morskie Oko, najwyższe jezioro w Polsce, najwyżej położone, właśnie powstało w sposób pochodzenia lodowca górskiego. Proszę Państwa, czyli tak powstają naturalnie jeziora. W Polsce obecnie nie ma jezior tektonicznych, czyli takich, które powstają poprzez zapadanie się rowów tektonicznych. Nie ma obecnie takich jezior, ponieważ w Polsce nie ma styku płyt litosferycznych. Ale zdecydowanie na świecie pod względem wielkości dominują właśnie jeziora tektoniczne. Ale o tym będziemy sobie mówić na następnej lekcji, kiedy będziemy omawiać jeziora na świecie. To wtedy będziemy sobie omawiać chociażby jezioro Bajkał, czy Wielkie Jeziora Afrykańskie, czy Wielkie Jeziora Ameryki Północnej. Jeszcze jest jeden sposób, z którym mamy do czynienia w Polsce. Są to jeziora meteorytowe. Jeziora meteorytowe są to jeziora, które powstają wskutek uderzenia meteorytu. I takim przykładem takiego jeziora jest jezioro w Poznaniu, a mianowicie Morasko, które powstało wskutek uderzenia uderzenia meteorytu, który zostawił nieckę, która z wiekiem z upływem czasu napełniła się wodą. W Polsce mamy do czynienia również z tak zwanymi jeziorami biogenicznymi. Jeziora biogeniczne to są to jeziora powstałe poprzez przyrodę, poprzez zwierzęta, czyli chociażby poprzez bobry. Kiedy bobry, proszę Państwa, budują tamy, one czasami powodują powstawanie jezior właśnie przez te zwierzęta. Bobry, proszę Państwa, w ogóle są szkodnikami. Ogólnie to największym szkodnikiem jest człowiek i to on najbardziej <laughs> degraduje środowisko i tutaj nie ma w ogóle o czym dyskutować, bo to on jest największym szkodnikiem. Ale bobry potrafią narobić czasami poważne szkody, chociażby w uprawie ziemi, czy chociażby w energetyce, kiedy to obgryzają pnie drzew i drzewa się przewracają, czasami nawet na domy, czy właśnie na linie energetyczne, czy czasami na ulice, więc czasami potrafią narobić dosyć wielkie, wielkie, wielkie szkody. Proszę Państwa, czyli powiedzieliśmy sobie o powstawaniu jezior poprzez przyrodę, ale jeziora powstają również w sposób antropogeniczny, czyli poprzez działalność człowieka. I takich jezior w Polsce nie brakuje, przede wszystkim w Polsce południowej. Moi drodzy, po co człowiek buduje jeziora? Człowiek buduje jeziora sztuczne po to, aby budować tam elektrownie wodne, po to, aby rozwijać turystykę w takich regionach, gdzie tych jezior brakuje, po to, aby chociażby schładzać turbiny, żeby mieć wodę do przemysłu, prawda? Ponieważ wiemy, że przemysł potrzebuje bardzo dużej ilości wody, prawda? Po to, aby dostarczać wody pod rolnictwo, prawda? Po to, żeby Pobierać wodę, tak? Retencja wody, tak? Czyli bardzo, bardzo dużo funkcji mają właśnie te jeziora sztuczne, budowane przez człowieka. Proszę Państwa, gdzie tych jezior w Polsce sztucznych będzie najwięcej? No tam, gdzie ich brakuje naturalnych, czyli w Polsce południowej. Powiedzieliśmy sobie, że w Polsce południowej jest najmniej jezior. Dlatego właśnie w Polsce południowej będzie tych jezior sztucznych najwięcej. Jakie mamy takie sztuczne jeziora w Polsce? Proszę Państwa, jezioro Włocławskie na Wiśle, to jest takie długie jezioro pomiędzy Płockiem a Włocławkiem na Wiśle, w województwie mazowieckim, jezioro Międzybrodzkie, jezioro Żywieckie na Sole, jezioro Goczałkowickie, proszę Państwa, na Górnym Śląsku, które ma właśnie funkcję przemysłową do schładzania wodą turbin elektrowni. Tak? Jezioro Nyskie, inaczej zwane Głębinowskim, na Nysie Kłodzkiej, czy obok, kilka kilometrów na zachód od jeziora Nyskiego, jezioro Otmuchowskie, które też jest sztuczne. Czyli tych jezior sztucznych w Polsce południowej jest bardzo, bardzo dużo. Czy chociażby jezioro Solińskie na Sanie, gdzie mamy również słynną elektrownię zaporową. Jezioro Czorsztyńskie, ale w Polsce północnej też mamy sztuczne jeziora. Na przykład jezioro Siemianowskie w województwie podlaskim. Proszę Państwa, jeszcze warto dodać o takim pojęciu, jakim jest kryptodepresja. Ja już kiedyś o kryptodepresji mówiłem, kiedy był temat o wodach powierzchniowych Afryki. Co to jest kryptodepresja? To jest jezioro, którego dno znajduje się poniżej poziomu morza, prawda? To jest najprostsza definicja kryptodepresji, czyli jezioro, którego dno znajduje się poniżej poziomu morza. I w Polsce też mamy taką kryptodepresję. Jest nią jezioro Miedwie. Jezioro Miedwie, które położone jest niedaleko Szczecina, niedaleko Stargardu, tak? W województwie zachodniopomorskim. Też dosyć duże jezioro. Jeszcze kiedy mówimy o okolicach Szczecina, przypomina mi się jeszcze jeden sposób powstawania jezior, a mianowicie są to jeziora deltowe. One powstają w delcie, czyli przy ujściu rzeki, tak? I w Polsce mamy dwa takie jeziora deltowe. Jest to jezioro Druzno w Dolinie Wisły, w delcie Wisły i jezioro Dąbie w delcie Odry.
Czyli proszę Państwa, w wielkim skrócie, bo oczywiście jezior jest bardzo dużo, jeszcze warto wspomnieć o takim pojęciu jak jezioro morenowe oraz jezioro rynnowe. Obydwa jeziora powstają wskutek działalności lodowca, ale pamiętajcie, że jezioro morenowe jest płytkie i okrągłe, tak? A jezioro rynnowe jest długie i głębokie. Jeziorem morenowym jest chociażby na przykład Niegocin, natomiast przykładem jeziora rynnowego jest jezioro Gopło na Kujawach. Mamy także do czynienia z tak zwanymi oczkami polodowcowymi, czyli takimi małymi jeziorami. Małymi jeziorami, też często mającymi kształt zbliżony do koła, bo pamiętajmy, że te jeziora morenowe, one nie muszą mieć idealnie kształt koła, one mogą być zbliżone do koła, prawda? Wcale nie muszą być idealnie okrągłe. Więc tak to wygląda. Czyli tak w wielkim skrócie omówiliśmy sobie, proszę Państwa, jeziorność naszego kraju, czyli zgodnie z zapowiedzią na następnej lekcji jeziorność na świecie. Pozdrawiam i do następnego.